The impostor is pretty good, <laughs> thanks. Ja pie... Nie, o nie. Jeśli pod tym odcinkiem będzie dwadzieścia pięć tysięcy w górę, odtwarzam ten strój, który tutaj w tym momencie widzicie. Serio, zostawiacie łapy w górę i zobaczymy, upodlę się. Ale pamiętajcie, będę różowy jeszcze na dodatek. W dzisiejszym odcinku zobaczymy sobie najlepsze memy z Among Us, więc mam nadzieję, że nie będzie bezbekowo. Znaczy, na pewno będzie, bo to mój kanał, więc no. Tak czy jak na samym starcie zostawcie łapę w górę, jeśli gracie w Among Us lub jeśli podoba się wam ta gra, albo po prostu jeśli chcecie więcej tego typu odcinków. Ponadto koniecznie subskrybujcie kanał z dzwonkiem, jeśli jeszcze tego nie robicie. Wszystkie memy oczywiście znajdują się na moim Discordzie, discord kropka g slash yoshi. Możecie sobie wbić, możecie coś zapostować, możecie wyzywać mnie na czacie na przykład, jeśli macie <laughs> tego potrzebę. Albo nie wiem, jakiegoś innego użytkownika, no to też jest dozwolone, chociaż zależy. A i zapewne wielu z was zapyta: Filipku, co to za piękna koszuleczka, nowy dropik S M T H store kropka p l wleciał, więc jeśli chcecie kupić sobie jakiś mój merczyk, przy okazji dostać karteczkę z podpisikiem bardzo pięknym, bardzo ładnym, to pamiętajcie S M T H store kropka p l. No i lecimy. Dobra, tutaj mamy jakiś film. O, Kevin. Oho, zobaczymy, co to się teraz wydarzy. <laughs> O kurde, ale zajebiście zrobione to było. O ja! Jakie to jest genialne w ogóle. I chłop wychodzi z wenta złodziej. <laughs> Emergency meeting. Ej, to jest totalny kozak. O nie! Moje dzieciństwo w tym momencie uległo w gruzach. Jak byłem mały, no jeszcze raz, jak dalej jestem mały, bo nie jestem wysoki, ale jak byłem młody, mniej więcej w waszym wieku, czyli miałem trzy lata, moi rodzice puszczali mi Teletubisie. I naprawdę oglądałem tego mega dużo i nie, nie wiem, czy dlatego nie jestem taki skrzywiony, bo to naprawdę było trochę dziwne do oglądania. Robili to chyba ostro powaleni, powykręcani ludzie. Nieważne. Tak czy siak wystarczyło odciąć górę i słuchajcie, mamy nasze postaci z Amonga. Mega kozak. Dziesięcioletni ja. Idę z kolegami na fajkę. Jeden z nas podpi***, a resztę wszyscy. Nie palcie fajek w wieku dziesięć. W ogóle nie palcie fajek. Nie, nieładnie. Słuchajcie, zamiast wydawać pieniądze na fajki, wydajcie pieniądze na S M T H store kropka p l. Serio, bardziej wartościowe i bardziej się wam przyda. <laughs> Nikt, zupełnie nigdy. <laughs> Zadania bojowe starego. Ej, bez kitu. W sensie, ja wiem, że często ludzie dostają takie zadania bojowe od starego, gdzie jest cała pieprzona lista rzeczy do zrobienia. Dosłownie tak, żeby se stary poleżał. Niestety, niestety ja tak nie miałem. Mój tata wolał, żeby sam zrobił, bo robi to lepiej, a ja siedziałem przy komputerze i nadal nic nie robiłem, bo... Nie no, dzięki tato. Przynajmniej teraz odkrywanie życia w wieku dwudziestu trzech lat jest zajebiste. Ej, bez kitu! Zawsze, za każdym pieprzonym razem w pokoju z elektrycznością coś się musi odpieprzać. Naprawdę. Słuchajcie, niech napisze komentarz teraz osoba, która nigdy nie zginęła w elektryku i nigdy nie zrobiła jakiejś potężnej akcji w elektryku. Czekam. Dziękuję. Dobra, kto zabił różowego? Czemu mój nick jest na czerwono? Jak wyjść z wenta? <laughs> Robiłem kabelki.
Ej, ale tak jest zawsze! Często wystarczy powiedzieć, tak, to ja go zabiłem, a wszyscy wtedy ha, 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 K W, ale dobry żart. A wystarczy powiedzieć, że się nie robiło nic złego i od razu cię koledzy kikują. Tak wyglądają zawsze gry z Mandziem i z resztą ekipy. Zawsze jak graliśmy, za każdym pieprzonym razem mówili, że to jestem ja. W momencie, kiedy to nawet nie byłem ja. I zawsze albo przez Szymka wylatywałem, albo, nie wiem, Jawor mnie chciał wywalić, albo, nie wiem, Bloody mnie chciał wywalić, albo Mandzio. Nie, nie wiem, chłopaki, co, co wy macie do mnie, naprawdę. Ja was tak ubóstwiam, a wy takie rzeczy do mnie. Żyjący. To na pewno czerwony. Widziałem, jak oszukiwał, że robi zadania. Nie, nie jestem impostorem. Dead chat, to niebieski, tak. No w sumie to, w sumie to tak zawsze wygląda. Ta gra jest fajna, bo można na kogoś zwa... W sensie, mówiłem, że mam nadzieję, że ten odcinek nie będzie bezbecki, ale przepraszam. Rynek gier. Ludzie czekają na najlepsze gry dwa tysiące dwudziestego. Rynek gier. Ej, bez kitu. Nagle te dwie gry pojawiły się tak totalnie, totalnie z bomby. Ale Among Us nie jest z dwa tysiące dwudziestego. Ale to rzeczywiście to jest prawda. Wielu z nas w tym momencie nawet nie czeka na nic nowego, bo po prostu wystarczą te dwie gry i to, co już mamy tak naprawdę. And serio, takie gierki są najwspanialsze na świecie. Ludzie potrzebowali czegoś, do czego mogą sobie dopowiadać sami historię. To mi się wydaje, że tego potrzebował świat. Biała kobieta urodziła czarne dziecko i oskarżyła swojego męża o y, bombienie z czarną babą. <laughs> Self-report. Jezus Maria. Anatomy of crewmate. <laughs> Rubber suit, oxygen, oxygen tank, bone. Ej, bez kitu. Ale nie wiem, te postacie to naprawdę, ja jestem ciekaw, jak, jak, jaką by miały anatomię. Przecież one na, rąk nie mają, ręce pojawiają się w momencie, kiedy trzeba coś zabić. Nawet przy zadaniach nie, nie wyjmują rąk z kieszeni. R T X on, R T X on. <laughs> Bez kitu. The impostor is pretty good, thanks. <laughs> Ja pierdolę. Impostor jest bardzo dobry, dziękuję. O mój Boże, ej, ale naprawdę to jest coś, czego muszę użyć. Naprawdę, to jest coś, czego muszę użyć. Ja jestem ciekaw, czy ktoś jest naprawdę takim totalnym debilem, żeby podziękować za coś takiego. Naprawdę, ja jestem mega ciekaw. Co jest? Ten gość generalnie zawsze robi takie ultra powalone cosplaye i wow, po prostu... Po prostu wow. Żona, jestem w ciąży. Ja, je, hej, jestem w ciąży, jestem ojcem. Nie, nie jesteś. Emergency meeting. Oh, <laughs> oh shit, dobra. Dobra, załapałem. Emergency meeting. Proszę pani, Paweł fakuje pracę domową. Dziękuję. Zrobiłem coś dobrego dla świata. Ta małpa w ogóle wygląda jak emotka Tuchet, nie? Ja walę. Ej, ale swoją drogą, fajne by to było, jakby po połączeniu źle kabelków nie, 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 nie wywalało nagle, że o, trzeba zrobić od nowa, czy pociągnąć po prostu od nowa, tylko jakieś zwarcie by było i tak dalej. To by było dodatkowe utrudnienie do gry. Twórcy gry, proszę, żeby w kolejnej aktualizacji, albo jakbyście robili Among Us dwa, zróbcie coś takiego, że jak źle podepnie ktoś kable, to wówczas wyłącza prąd na jakieś dosłownie trzy, cztery, pięć sekund. To by było, serio, łapa w górę, jeśli się ze mną zgadzacie, bo wydaje mi się, że to by było naprawdę genialne utrudnienie, które by mogło dodać takie, wiecie, elementy roz rozgrywki, w której to można zepsuć coś swojej drużynie i tak naprawdę narazić swoich crewmate'ów, nie? O That was not impostor. Jaki słodki kot! Ja nie mogę! Ej, to jest mega urocze. W ogóle fajnie jakby się dało w tych twarzach postaci coś sobie ustawiać. Właśnie na przykład jakiegoś kotka, albo nie wiem, swoje zdjęcie wgrać jakieś przypałowe na przykład. Ej, na przykład moja postać w Among Usie by wyglądała, nie wiem, tak. You so fucking precious <laughs> when you smile. No powiem tak, w tym momencie gierki jest jeszcze tak miło i przyjemnie, P- później już tak się nie robi, więc niech się bawią chłopaki, póki mogą. On stoi tutaj za długo, no ale właśnie. Ej, serio, to jest najgorsza misja, jaką można zrobić, serio. To jest największe giga gówno. Bo zawsze chcesz sobie te questy robić w tym Among Usie tak, że sobie, nie wiem, zazwyczaj jeszcze jak streamuję na Twitch T V slash Yoshi na przykład, to ja sobie robię tak te questy, że ja sobie gadam z czatem, jest super fajnie, tutaj ktoś zada pytanie, tutaj ja odpowiem, bo ja zawsze czytam czat, widzowie, ja szanuję swoich widzów. I nagle pojawia się to pieprzone zadanie, w którym trzeba się skupić i w tym momencie uderzać. Zazwyczaj robi się je całą rundę, przepraszam moich wszystkich kolegów, z którymi grałem i miałem tą misję. O nie, o nie. A wiecie, co jest najgorsze? Najgorsze jest to, że ogląda mnie naprawdę dosyć dużo młodych osób. I nie, to, to nie jest najgorsze, bo ja naprawdę się cieszę, że jestem takim waszym mentorem przez życie. Dużo osób mi tak pisze, że Yoshi, jesteś autorytetem. Gość, który opowiada żarty z walenia konia, jest autorytetem. No nieważne. Bardziej mi chodzi o to, że przeraźliwe jest to, że większość z was, a właściwie jakieś dziewięćdziesiąt dziewięć procent wie, o co chodzi. Też w sumie w waszym wieku też oglądałem takie rzeczy. No dobra, to nieważne. Jednak to nie jest przerażające. Coca-Cola. <laughs> Jest to not me, I swear. <laughs> O ja! Co to w ogóle za Coca-Cola jest? Czy jest Coca-Cola pomarańczowa? Na pewno smakuje jak ta pieprzona Fanta. Ciekawostka, widzowie. Kiedyś testowałem przeźroczystą Coca-Colę i wiecie, jak smakuje? Jak pieprzony Sprite. To jest scam, więc nie kupujcie pomarańczowej Coca-Coli. Pewnie smakuje jak Fanta, bo to jest z tych samych producentów. Pepo W T F! Pepo W T F! Ja przepraszam bardzo. Czy tak wygląda ta animacja w grze? Napiszcie mi w komentarzu, czy tak wygląda, czy to jest przerobione? Na pewno nie. Nie dodaliby palca wielbłąda. Czemu różowy ma? Przynajmniej wiemy, jakiej płci jest różowa postać i ja nią zazwyczaj gram. O, tutaj mamy jakiś film. Nigdy nie zagram już w Among Us. Okej. To był pomarańczowy. Był w wencie. Okej, coś... No i co, i wylatuje? O kurde. No bywa i tak. Widziałem białego. S***, jestem nieżywy. Co się stało? Byłem w wencie i nic nie zrobiłem. Nie ufam żółtemu. <laughs> Bordo, ty jesteś żółty. Ej, ale najgorzej jest właśnie, jak ludzie sobie ustawiają nick na przykład czerwony, a są, nie wiem, niebiescy. W sensie to jest najcięższy tryb w Among Usie, tak mi się wydaje. Tutaj mamy jakiś kolejny film, zobaczmy.
Dobry, ja chciałbym się zorientować w cenie biletu na mecz Ligi Mistrzów.
O nie!
Tutaj u nas w Warszawie, tak?
Tak.
A jaka pana interesuje trybuna?
O, <laughs> o
Żyleta.
Żyleta z kartą czy bez?
nie.
Halo, słucham?
Z kartą czy bez?
Yy, Bez, bo ja tu kibicem Lecha jestem.
Co pan jest?
Yy, nic, yy, w bilecie bym chciał się zorientować cenę.
trzydzieści pięć złotych.
Zawsze śmieszne.
trzydzieści pięć, a na taką siedzącą?
Jak na siedzącą?
Słucham?
Jak na siedzącą?
No na...
Tam się nie siedzi, tam się stoi i się kibicuje.
Ale na siedzącą trybunę.
Tam się stoi, się kibicuje.
To nakrytą czy gdzieś, tak?
Yy, tak.
No to od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu złotych.
Uhuhu. A swoją drogą to Legia to stara k***a. Legia je jest.
Słuchaj, szczylu zafajdany, kurwa.
Ja jestem kibicem Lecha i mnie tu nie wku...
Powinien go strzelić na końcu jeszcze. Martwy ja podczas rozgrywki w Among Us oglądający mordercę mówiącego, że to nie on mnie zabił. No, w sumie to taki typical. Dobra, już wiem, o co chodzi z tą anatomią, bo przecież rzeczywiście postacią wysta wystaje tylko jedna kość. Przepraszam, widzowie. Właśnie o tą anatomię człowieka chodzi. Odebrałeś mi wszystko. Nawet nie wiem, kim jesteś. Ej, ale bez kitu. Fall Guys było gdzieś tutaj, Among Us było gdzieś tutaj i nagle prrr, tak to mniej więcej wyglądało. Ale pewnie wszystko przez to, że Among Us jest po prostu taniutkie i możecie grać na telefonie i to jest totalnym kozakiem na przykład. W ogóle, bo ja tak mówię ciągle o tym Among Usie i tak dalej, a zapomniałem wam powiedzieć, że teraz na kanale Yoshi, ale gram, y, są teraz odcinki z Among Usa, z moich streamów, więc jeśli nie oglądaliście jeszcze, nie mieliście okazji oglądać mnie w Among Usie i tak dalej, to pamiętajcie kanał Yoshi, ale gram. Zarówno również tutaj e, w karcie na górze będziecie mieli mój kanał lifestyle'owy. Pierwszy odcinek pojawia się bodajże nawet jutro, bo w sobotę i zaczynamy robić e, vlogi, więc e, jeśli lubicie mnie na tyle, żeby mnie aż tak obserwować, to pa, subik na tym kanale, na tym kanale, na tym kanale i jeszcze se łapę w górę zostaw. I napiszcie mi w komentarzu, jakim kolorem zawsze gracie w Among Usie. Podboostujmy trochę komentarze. Nie interesuje mnie wasz znak zodiaku, nie interesuje mnie, ile macie lat, interesuje mnie wasz kolor, <laughs> którym gracie w Among Us. Było, ale, <laughs> ale nie w tej formie. Dobra, co my tutaj mamy? Kolejny film. Mamy jakąś animację. Okej. Okay. <laughs> O, typical. <laughs> Dołączanie się. O, nagle alarm. Odwalają dwóch chłopów. Zwala na jednego. Jeden został. Oj, oj, oj. Monka S. Ale wspaniała animacja. To jest, słuchajcie, sposób na wina. Naprawdę, sposób na wina wspaniały. Oj, oj, oj. <laughs> Nie no, ale taka prawda, no. Musiał wywalić swojego teammate'a, żeby to wygrać. Kolejny filmik.
A! Co? Chłop zakrył zwłoki, nie było ich widać! Co my tutaj mamy? Mamy impostora. Leci sobie. Otwiera sobie drzwiczki. <gasps> Top dziesięć najgorszych momentów w życiu każdego mężczyzny. A czy kobiety też? Kobiety też mogą w to grać oczywiście. Dziewczyny, pamiętajcie, super jesteście. <laughs> Nie, nie możesz wrzucać do sieci losowego obrazka Kuba na śmieci i oczekiwać, że ludzie to skumają. Losowy obrazek. Ale naprawdę, teraz wystarczy wrzucić cokolwiek, co jest dłuższe, ma zakończenie takie, wiecie, jak głowa i sema o. I wszyscy się podniecają wtedy. Ja to nie wiem. American Police. O nie! O nie, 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 nie. Ajajaj! Idźmy dalej. Jakie fajne skiny, ale fajne koncepty. Ej, mega fajne w ogóle to jest. Ile? Czy to są postacie z Ligi Legend? Bez kitu, to jest Akali, to jest chyba Jinx, tutaj nawet nie wiem. Tutaj mamy Ahri, tutaj chyba, tutaj mamy Ekko, tutaj jest Rana, tutaj Shena, tutaj Yasuo. Ej, totalny kozak coś takiego. Serio, według mnie powinni dodać więcej strojów. Tutaj mamy Thresha. Ej, my, my, totalny kozak to jest. Mega mi się podoba. Fajnie by ta gierka wyglądała właśnie, jakbyśmy mieli jeszcze tego więcej. Wytyfy! Ja! Wszechpotężne to było. Zastanawia mnie, co jest pod tą szybką. Cyk. A, lepiej mieli to, <laughs> lepiej mieli to założone. No nie, Boże, znowu ten chłop. Tak, jak niewiele trzeba, naprawdę, jak niewiele trzeba. Każdy konwent slash event dwa tysiące dwadzieścia. Serio, tak niewiele trzeba. Słuchajcie, jeśli pod tym odcinkiem będzie dwadzieścia pięć tysięcy w górę, odtwarzam ten strój, który tutaj w tym momencie widzicie. Serio, zostawiacie łapy w górę i zobaczymy, upodlę się. Ale pamiętajcie, będę różowy jeszcze na dodatek. Kiedy na wycieczce szkolnej siedzisz sobie z ziomeczkami w autobusie i któryś z was puści takiego cichacza, że zaczyna walić na całym autobus. Ej, typowo! Ja zawsze jak jeździłem na wycieczki szkolne, to dawali nam suchy prowiant. Nie wiem, czy tam da, czy tak dalej jest, bo pewnie teraz jest jakoś na... Nie wiem, nie wiem, ja już jestem stary bardzo. Ale tak czy siak, zawsze znalazła się taka osoba, która wpieprzała wszystko dosłownie, to miała na cały dzień w autobusie, a później takie sadziła kleksy, że... Myślałem, że się raz pożygam w ogóle. O nie! There's one imposter among us. Widziałam, jak X Judasz X fejkował taski. Potężnie. Kiedy podczas rozgrywki w Among Us ktoś umiera i pytają się ciebie, co w tym czasie robiłeś? <laughs> Kabelki. Typical. Albo zazwyczaj się mówi, a, słupek robiłem. Ej, co? Serio coś takiego jest? Wątpię, że coś takiego jest. Totalna fejkuwa pewnie, ale serio. Ej, widzowie, czy coś takiego jest w gierce? To by totalnie zdradzało każdego. Bo może nie zwracałem uwagi na coś takiego, ej, bez kitu. Następnym razem jak będę grał, to sobie to sprawdzę, ale wątpię. Możemy zrobić Among Us pogromcy mitów, coś takiego. To by było w sumie dosyć ciekawe.
To jest co, mi się wydaje, że powinniśmy już skończyć ten odcinek. Więc to było na tyle, moi drodzy. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego materiału. Pamiętajcie, by subskrybować ten kanał oraz subskrybować ten kanał oraz subskrybować mój główny. Wbijajcie na Discorda, discord kropka g g slash yoshi, s m t h store kropka p l. Możecie sobie kupić shoulder baga z odczepianym rzepem, możecie sobie kilka kolorów tego rzepa zamówić e, i se możecie wymieniać, jak chcecie, nie? Więc s m t h store kropka p l, subskrybujcie te kanały, poprzednie odcinki jakieś. Siema, ja już, ja już, ja już, ja już nie mam, ja już nie mam siły.